Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humorki. Dzisiaj troszeczkę króciutko informacje, jak zamierzam prowadzić mój kanał. Z racji tego, że już jest Was czterysta szesnaście, jestem z tego bardzo zadowolony. W ogóle to dosyć szybko wskoczyło mi to parę subskrypcji mi dosyć szybko lecą, jak na taki początkujący, że tak powiem, kanał, ale co, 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 co możecie, co mogę Wam powiedzieć? Na pewno będę chciał utrzymać polecajki moje na kanale, mam nadzieję, że będą codziennie i będę je wstawiał o godzinie siedemnastej. Tak sobie pomyślałem, bo na razie to tak wstawiam, wiecie, na pałę, raz tak, raz tak, raz tak, ale będą premiery po prostu, że codziennie o siedemnastej będą polecajki. Gry będą pojawiać się oczywiście różnie, bo czasu jakoś tam sobie nie ugr-, nie będę wstawiał, z racji tego nie powiem wam jakie czasy, no bo może być tak, że mogę nie grać któregoś dnia albo po prostu nie będę miał na to siły, czasu i wiecie, no praca, tak? Więc gry ten, ale polecajki mi się wydaje, że będą, bo w weekend po prostu będę sobie robił jakby na cały tydzień, żeby właśnie wam nie zawieść was, jako że jak już ktoś ogląda, to po prostu żeby były. Niektóre zdobywają więcej wyświetleń, niektóre mniej, zauważyłem, ale mimo wszystko są i na pewno będą się pojawiać. Gry oczywiście też będą się różne pojawiać. Na razie będzie to Ark, ponieważ gram w Arka i wolę się skupić na tym Arku, bo nie mam za dużo super czasu, tak? Więc ten, rozdawajki. Rozdawajki będą co dwa tygodnie, proszę Państwa, i yy, wydaje mi się, że to będzie dobre, o ile będzie dziesięć zgłoszeń pod każdą rozdawajką. Jeżeli nie będzie rozdawajce dziesięć zgłoszeń, robię kolejną rozdawajkę, na przykład z wybraną przez siebie grą i po prostu Wam y, będziecie tam mogli dać komentarz, tak żeby wiecie, y, no bo przecież nie będę przez pół roku na przykład trzymał filmu, bo co chwilę nowi subskrybenci wpadają, więc y, może i nowi subskrybenci się zgłoszą do tych rozdawajek. Oczywiście link do y, teraz do tej rozdawajki macie w opisie, która trwa, możecie sobie wybrać własną grę, jaką chcecie, po prostu wystarczy, że dacie tam komentarz i po prostu sobie obejście, jak macie dać ten komentarz. No i w sumie na razie to tyle, tak? Polecajki o godzinie siedemnastej codziennie postaram się, żeby były. Gry będą o różnych godzinach, ale raczej takich, wiecie, po osiemnastej, znają życie, bo będę grał, po prostu montował i wstawiał. Rozdawajki będą co dwa tygodnie, ale zobaczymy, jeżeli nie będzie dziesięć zgłoszeń, to, to no niestety na razie będę się wstrzymywał z tymi rozdawajkami. Ewentualnie, no wiecie, to co miesiąc tyle, ile będzie zgłoszeń, tyle będzie zgłoszeń po prostu, o taką możemy zrobić i wtedy wylosuję kogoś. No i w sumie na razie to tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję za słuchanie i trzymajcie się. A, polecajki nie będą tylko anime, bo też filmy czy seriale, które ja obejrzałem i polecę, więc no. Narka.